Słuchajcie, pierwsze co, no to idę się przespać, nawet nie pokazując co jak robię ścinki. Niestety dzisiaj mam coś problemy z komputerem i troszkę niestety mi ścina. Nie wiem czego, ale w ogóle dzisiaj coś mi tak ścina komputer i nie wiem przez co. Nie wiem. Ale dobra, słuchajcie, tak a propos, to słuchajcie, nagrywałem już wcześniej odcinek, tylko niestety, słuchajcie, no głos mi się nie nagrał. I co, słuchajcie, zrobiłem? No przedstawiłem co tutaj się wszystko zmieniło, ale tak czy tak zaraz to wszystko poprzedstawiam. Tu już trochę możecie widzieć, no sporo co zrobiłem. I słuchajcie, na wczorajszym odcinku, gdzie ja to mam? Ej, halo, gdzie to zostawiłem? Halo, gdzie to zostawiłem? Może tu? Nie, może w Enderchestie. Ale dobra, słuchajcie, od razu mówię, zdobyłem gwiazdę znaczy, tą gwiazdę, coś zdobywał Withera, bo teraz w tej chwili nie pamiętam, bo już sobie zapomniałem, ale gdzieś ją mam, tylko nie wiem gdzie, może tu w diamentach? Nie, redstone nie. Gdzieś, słuchajcie, na stówę jest. Zdawało się, że gdzieś to wkładałem. Gdzie ono jest? Szczerze nie... Gdzie ja ją wkładałem? A nie, o Jezu. Jak... Nie. Czekajcie, <laughs> pomyliło mi się. Ja słuchajcie, ja już ją wykorzystałem. Już chyba widzicie co. Dobra. Pierwsze co, no to tak, słuchajcie, zabiłem Withera na poprzednim tam odcinku, co nagrałem, a się niestety głos nie nagrał. Zrobiłem ten. Zabiłem Withera, no jednego, ale zabiłem. Tylko niestety głos mi się nie nagrał, więc odcinek był albo nagrywam odcinek i wpuszczam wam bez głosu, albo po prostu w ogóle nie macie odcinka. Niestety dłużej musicie czekać. I co? Tutaj niestety na razie mam tylko taką wieżyczkę, nie więcej. I właśnie też robię z farmy żelaza, który też już, słuchajcie. No i słuchajcie, właśnie na tym odcinku robiłem właśnie beacon, który tam widzicie. No na początku on tutaj stał i to najmniejsza wieżyczka była, ale przyniosłem sobie go potem tam i zrobiłem jeszcze dwie wieżyczki. Słuchajcie, tutaj zaczynam budowę farmy żelaza. Na razie mam tu pierwszą sekcję zrobioną. Po prostu tylko wystarczy włożyć wieśniaków, zombiaka i powinna pierwsza sekcja działać. Tu słuchajcie, mam mob grinder. Jakby tylko się nie pytajcie, bo niestety, ale przed odcinkiem zmieniałem po prostu moby, które spadały, nie umierały mi, ale tak czy tak to nie jest jakaś mega wydajna farma. To jest naprawdę najprostsza farma, która jest naprawdę, szczerze, jak teraz beznadziejna. Ja sobie, słuchajcie, ją wyburzę i zrobię lepszą, ale to na razie nie teraz. Na razie bym chciał sobie zrobić farmę żelaza dopiero potem.
Jeszcze coś się tu pozmieniało. Tak, słuchajcie, tutaj na początku było farma marchewek, które sobie potem tu sprzedawałem w tym wieśniaku. A teraz to jest po prostu puste miejsce. Tu oczywiście sobie zrobiłem farmę trzciny zamiast tam. Tutaj miałem dookoła tutaj tej wody to, ale w tej chwili nie. Enderman słyszę? Gdzieś tu chyba był. Ale nie wiem, dobra. Nieważne. I w tej chwili sobie na początku farmy marchewek nie miałem. A teraz w tej chwili mam tutaj. I tutaj też robię na tym odcinku. Ale niestety nie zdążyłem i miałem to sobie dokończyć poza odcinkiem, ale no nie udało się, głos się nie nagrał. To oczywiście po tej stronie mam farmę zboża, ponieważ mam już, o, lekkie ścinki niestety. Tu słuchajcie, mam farmę krów i to już dosyć dużą ilość. A że już mi się powoli mięsko kończy, więc będę musiał sobie ją zniszczyć. To niestety nadal domku nie zrobiłem. Kiedyś zacząłem budować, no, kiedyś mi chyba drewna zabrakło i przy sobie nie miałem i tak już został. I słuchajcie, jeszcze z takich zmian już oczywiście w domku tutaj zrobiłem trochę przemeblowanie, tutaj pieca mam. Tu mam te dwie skrzyneczki na narzędzia, to sobie jeszcze przy okazji motyka odłożę. Tu mam po prostu Ender Chesta i tu mam wszystkie craftingi. A to jak mogliście zobaczyć, mam magazyn. Na razie nie popisywałem albo tabliczkami, albo tymi item frame'ami, no ale na razie jest tak. Tu mam wyjście i tu słuchajcie, sobie przestawiłem portal. I słuchajcie, dzisiaj do tego portalu tak czy tak do Netheru pójdziemy, ponieważ słuchajcie, chciałbym dzisiaj na dzisiejszym odcinku chociaż troszkę może pozdobywać czaszki szkieleta, żeby na następnym odcinku zrobić walkę z Witherem. Może nie, że po raz pierwszy, bo już na tym save'ie, ale bo już niestety zrobiłem, tylko niestety głos mi się nie nagrał i a średnio wam chciałem wrzucać odcinek, gdzie nie byłoby głosu, a też nagrywać osobno mi się już nie chciało. No i też bym chciał sobie, słuchajcie, pozdobywać w dzisiejszym odcinku trochę w tych czaszek szkieleta. No to słuchajcie, za chwilkę, bo jeszcze wam dwie rzeczy pokażę. Więc tak, pierwsze co jeszcze się, słuchajcie, zmieniło w Endzie, to już jak może niektórzy się domyślą, może nie. Farmę Endermanów zrobiłem sobie już, słuchajcie, wam zaraz pokażę. Tylko tutaj sobie dolecimy. I słuchajcie, no niestety nie było odcinku przez chwilę, bo na początku jak miałem nagrać ten odcinek z Witherem, no to tam z 2 tygodnie około minęło, teraz z tydzień minął. No trochę długa, długa była przerwa, ale to jest po prostu spowodowane troszkę szkołą i troszkę tym, no po prostu moim lenistwem. Ale będę też, że już wakacje się powoli zbliżają, no może w pierwsze dni, pierwsze 3 dni, czyli tak piątek, jak będzie zakończenie roku szkolnego. Czekaj, dostałem obrażenie. W sobotę, niedzielę na stówę nie nagram, bo ja niestety muszę wyjechać na chwilę.
I nie będzie mnie. A potem myślę, że będę zaczynał ruszać, że nie będzie to co, nie będzie co 3 tygodnie, 3 tygodnie przerwy i od razu jakiś odcinek, tylko będzie to już o wiele częściej. Przynajmniej tak bym chciał zrobić. Nie wiem, na ile to wyjdzie, ale będę chciał. I słuchajcie, no tutaj się już zaczyna farma Endermanów. Działa, działa. Działa, działa. Po prostu głównie mi chodziło tylko o to, żeby działała. Tu słuchajcie, zrobiłem po prostu taki, po prostu nawet żadnego designu nie robiłem. Takie coś, żeby po prostu funkcjonowało to i tyle. Tam jeszcze mam dropper, który wszystkie enderperły mi wyrzuca, no bo niepotrzebne, słuchajcie, są szczerze mi te enderperły. Jak będą mi kiedyś potrzebne, to najwyżej sobie wyłączę chwilę tamten dispenser albo odłączę i będę sobie zbierał enderperły, ale jak na razie nie potrzebuję w ogóle. I słuchajcie, to jest tyle zmian w endzie. I jeszcze, słuchajcie, jest jeszcze jedna mała zmiana. Już w tamtym kierunku, to jest nawet niedaleko. Słuchajcie, stworzyłem sobie farmę tych villagerów. To ją też dzisiaj dopiero skończyłem, no ja gdzieś to nagrywam około godziny, żeby was nie skłamać, 20, gdzieś tak troszkę po 20. Gdzieś tak rano to zrobiłem, jak na razie nic tutaj, żadnych wieśniaków nie ma. Pewnie będę musiał to trochę tu poawczyć, żeby ten... Trochę mi to było tych wieśniaków, mam 4, to jest raczej jedna chyba z lepszych farm. No i myślę, że jak sobie chwilę tu poawczę, będę miał te wieśniaki, oczywiście pójdą do farmy żelaza, a potem no do farmy żelaza, bo niestety chyba wioska będzie opuszczona, ponieważ będzie po prostu to chyba zaburzało działanie tej farmy, więc niestety będę tutaj sam, ale tamtych wieśniaków niestety, a jeszcze tamtych wieśniaków będę musiał sobie przetransportować stamtąd na drugi niestety koniec wioski, w razie, żeby nie kolidowało z moją farmą. Bo niestety nie jestem pewien, ale może mi kolidować, albo nie, nie wiem. Kurczę, ja dopiero tyle, ja w ogóle teraz przestawiłem, a jest dopiero prawie 10 minut nagrania. No strasznie długo. Może nie strasznie długo, ale troszkę mi zeszło. I słuchajcie. Dobra, słuchajcie, chyba to wszystko. To chyba tyle. Okej, dobra. No to słuchajcie, idziemy do Netheru i spróbujemy coś tam kilka czaszek zdobyć. No nie obiecuję jakoś mega dużo, bo O, w sumie jednej rzeczy zapomniałem, bo już niestety się troszkę... Małe lagi. Słuchajcie, ostatni w ogóle jak... Nie wiem przez co dysk może, że mam zapchany, ale to też wątpię, bo Minecrafta mam na innym dysku. Nie wiem, słuchajcie, przez co jest. Może nie wiem. Może przez to, że naprawdę długi czas nie zmieniałem pasty termoprzewodzącej przy procesorze. A niestety ona się niestety wysusza i oczywiście już tak nie przewodzi, więc nie wiem. A też może zgaduję, że po prostu przez to, że mam, no kilka rzeczy, no mam takie słabe. O, i tu jest, słuchajcie, <laughs> mój ostatni villager, który został z mojej wioski. Tylko się postanowił, że było mu za zimno w wiosce i się przeniósł do Netheru. Czy ja tak myślę? Tutaj jest jakaś dziura w ogóle, nie wiem co. Dobra. Lecimy, słuchajcie, oczywiście do twierdzy. Ja, słuchajcie, już sobie kiedyś ją tam odkryłem, żeby mieć blazy i potem przed tam pokonaniem smoka był tam jeden live, na którym się kopałem do twierdzy i potem no sobie tam zrobiłem kilka blazów, tam akurat mi wydropiło dwie czaszki, jeszcze kiedyś sobie jeszcze przed nagraniem ostatniego odcinka, czyli z jakiś tydzień temu, no może jakieś półtorej tygodnia temu, poszedłem, słuchajcie, sobie właśnie do Netheru jeszcze jedną zdobyć czaszkę, żeby mieć na Withera. Tu się nie pytajcie, co tu robiłem, ale dobra, nieważne. Słuchajcie, mniej więcej też odcinki będę chciał robić pół godziny, a nie na przykład tak jak mi jeden wyszedł z budowy domu lub na przykład z mojej pierwszej serii na Lego City, ale nie wiem. Są stąd wali. To w ogóle też jakoś mam dziurę, nie wiem. W ogóle też, słuchajcie, będę chciał sobie znaleźć karmazynowy las, bo niestety tego nie mam, a jedynym lasem, który mam, to jest ten wypaczony, nie wiem, nie pamiętam, jak się dokładnie on nazywa. Jeszcze jakiś netherrack, że wywalę sobie go, nie jest mi potrzebny. Dobra, właśnie tam. Ojej, czekajcie jeszcze raz. <laughs> W sumie wiem, że to jest bez sensu, ale okej. Dobra, raz, okej. Lecimy. Albo słuchajcie, jak widzicie ten odcinek, albo, no znaczy zgaduję, że chyba w ogóle po publikacji tego odcinka będę, słuchajcie, też chciał odpalić krótkiego live'a, ale na pewno to nie będzie w dzień publikacji tego filmiku, albo może, nie wiem. Albo może kilka dni po. No jesteśmy już w twierdzy. No, czy jeszcze w ogóle Blaze Powdery zostały. Będę, słuchajcie, chciał zrobić live'a z jednej gry. Tak po prostu dla siebie. Serio? Piwglin. Znaczy nie Piwglin. Ten.
Zombifikowany, dzięki. Zombifikowany piglin. Dobra, nieważne. O, jak mi wyskoczył. Oj, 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 idź mi stąd, idź mi stąd. Ha, nie mogłem sobie przejść. O, jak fajnie. To słuchajcie, w tej chwili używam teksturek na fantomową. O, jak żebym dostał. Nie to. W ogóle czekajcie, jeszcze sobie ten, o, zmienię sobie, żeby mi no, tego obrażeń dostawał jak już. Cyk. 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 No, co one tu się tak pchają? A nie chcę też ich walnąć, no. Bo będzie potem... Ups. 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 Się troszkę porobiło. Jeszcze się mocno mierzy, ale... Przez przypadek. O, teraz będzie natarcie. Dobra, powywalamy sobie te rzeczy, bo one nie są... Chociaż w sumie węgiel mógłbym sobie zostawić, ale dobra, trudno. No jeszcze są. Dobra, tu mamy kolejnego Blaze'a. Weź mi nie bij. Kurczę, dobra. Też, słuchajcie, też chciałbym mieczem ten bić te szkielety, ponieważ mam tutaj grabież. O, jeszcze Blaze. No dosyć niefortuna. W ogóle słuchajcie, jak na razie zero czaszek. To słuchajcie, gdzieś tu mam chyba... Oj, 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 oj. Troszkę źle. Kłopoty, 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 kłopoty. Jedz, jedz, jedz to, jedz to. Dobra. Ja sobie trochę to wykopię. W ogóle są fajne nowe dźwięki. Mi się naprawdę bardzo podobają. I słuchajcie, może niektórzy wiedzą, może nie. Ale słuchajcie, powoli Minecraft 1.16 powinien wyjść gdzieś około 23 czerwca. Więc naprawdę jest fajnie. Nadal żadnej czaszki. Nie wiem, słuchajcie, może dużo mi wydropi, może mało, nie wiem. Nie obiecuję, że jakoś mega dużo mi wydropi tych czaszek. Bo to już niestety zależy od mojego losu, od mojego szczęścia. Czekajcie, ja bym sobie trochę ściągnął tych szkieletów. O, właśnie o to mi chodziło. Idą, idą. Iść idą, ale tylko dwa niestety, ale dobra. Przynajmniej to. Chciałbym sobie właśnie to skorzystał, że szkielety czarne są odrobinkę wyższe. I ja bym sobie je ściągnął. Au, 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 au.
Tu, niech mi tutaj podejdą, a ja sobie na spokojnie je pozałatwiam. Żadna czaszka, na razie 0 czaszek. Niestety, no trudno bywa. Jak się nie uda, no to będzie trudno. Ale to jest, słuchajcie, no jak mówiłem, gram na teksturpaku od TIDZIMIGO. I jak będziecie chcieli, to... Znaczy w sumie, może nie, że będziecie chcieli, po prostu podlinkuję go w filmie, jeśli nie zapomnę oczywiście. O, jest, dobra, jest, słuchajcie, pierwsza czaszka. Tak, zaraz się jeszcze pozbędziemy, bo to jest tuż ten duża magma. Siomi stąd. Chociaż nie, czekaj, była tam? Czekajcie, bo już nie albo mi się wydawało, albo tam była duża magma, nie wiem. No chodźcie, chodźcie. Zapraszam. Niestety nie mam tutaj na tym mieczyku pogromca nieumarłych, więc niestety ale muszę się męczyć z ostrością, czyli niestety troszkę będę mniej zadawał HP. Oczywiście każdym mobom nie umarłem, czyli na przykład szkieletu, zombie. Ojej. Dobra. Dwóch następnych kolegów. Słuchajcie, też dzisiaj głównie bym tylko chciał zrobić faktycznie tylko odcinek na zabijaniu tych czarnych szkieletów, żeby... A, znaczy oczywiście sobie jeszcze potem po farmie. O, Blaze mi zniknął. Fajnie, spoko. Nie, nie żałuję wcale. O, tą gromadkę poproszę. A tamten jeden czego się nie włączył. Oj, oj, oj. Dobra, może tak. Ej, ja ten piw... Dobra, może tak. Ej, ja ten piw... Halo, ty czego mnie gonisz? Co ja ci zrobiłem? A może się za tamtego jego kolega, ale dobra, naraz poszedł. Ale mi się podobają straszliwie te dźwięki. Jeden, żona czaszka. Tam trochę tych posnajpię, trochę tych. A i słuchajcie, że jeszcze poza odcinkiem udało mi się wykonać jeden achievement. No dokładnie to chyba jest challenge. Że mają zabić szkieleta z 50 kratek, jeśli dobrze pamiętam. Udało mi się to akurat przez przypadek zrobić. Akurat jak polowałem sobie na gunpowder, to mi się udało zrobić. A to słuchajcie, tam to główna ta farma mobów, która tam ma jakąś taką prowizoryczną zrobioną, to słuchajcie, ona też właśnie ma być po ten po proch, czyli po gunpowder. O, wyleciał mi z głowy. No.
Kiedy mi dać czaszkę swoją, no? Już siedzę tu, no dosyć, no chwilę już siedzę. A nadal nie dostałem, tylko dostałem przez ten czas tylko jedną czaszkę. Masakra. Już w ogóle będzie prawie 20 minut, a no około 10 minut tu siedzę, a mam tylko jedną czaszkę. Ciężko. Au. Jeszcze sobie tu w razie W zgaszę. Tego już sobie... Dobra, nie trafiłem? Nie trafiłem chyba. Coś... Co? Co mnie podpaliło? Oj! Nie trafiłem? Nie trafiłem chyba. O, jakbym trafił, znowu bym był zły na siebie. Dobra, ale chyba poznikały. Dobra, czarne szkielety, chodźcie, chodźcie, tu do mnie chodźcie. Bo to chyba, słuchajcie, w 1.16 albo mi się wydaje, albo strasznie się dużo tych czarnych szkieletów respi. Wcześniej to jak grałem na przykład na wcześniejszych wersjach, albo to było już od którejś wersji, nie wiem. To strasznie dużo było trzeba biegać, na przykład na 1.12 pamiętam, było trzeba biegać, biegać, biegać za jedną czaszką. Oj, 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 przez przypadek uderzyłem tego. No wiecie kogo. I teraz każdy się na mnie rzuci. O nie, mały, mały, siomi mały. Dobra, mały pokonany. Niestety jak nether to nether. Wszystko niebezpieczne. A strasznie łatwo idzie. Dobra, okej. Tu sobie mięso wywalimy, miecze wszystkie. Kamień z Blaze'a. Kości sobie w razie zostawię w sumie. Chociaż tak czy tak mam ich bardzo dużo. Czarny szkielet, chodź tu. Oj, o kurczę, jakbym dostał. No czarny, chodź tu. Chodź tu, czarnuchu. Dobra. O, jakbym dostał. Dobra. Słuchajcie, te Blaze Brody już, ten, pałki, no te co mamy na 9. slocie, to już są już praktycznie mi niepotrzebne. O, ile ich tu jest. Dobra, czekajcie, troszkę tu ucieknę. Trzeba troszkę ich tu... Oj, nie zdążę uciec. Dobra, czekajcie, coś szybko jemy. Dobra, na razie tyle. Oj, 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 oj. Ej, wlazłem.
W ogóle słuchajcie, też możemy się, słuchajcie, sobie sprawdzić jedną rzecz. Czy by mi zadziałała. Oczywiście pod względem, czy by mi dała, czy komp mi po prostu by wyrabiał. Z jedną grą, którą by nagrywałem jako na streamie. A żebym dostał, też nie chcę... No, też nie chcę, słuchajcie, walić gdzieś tam pigmenu, bo znowu będę miał mały problem. No, dajcie mi święty spokój. Ja nie po Blaze Brody przyszedłem. No nadal nic, niestety. Au. Teraz chociaż zaraz spadnę. I będzie no... Po odcinku. <laughs> Może nie tak po odcinku, ale będzie... Będę musiał się ratować swój ekwipunek. No. O, patrzcie, gdzie się zrespił. Fajnie, dzień dobry. Nadal nic ciekawego. Jedna czaszka. Już prawie. Oj. Kurczę. Dobra. Niestety, słuchajcie, no serio nie wiem, przez co mam te lagi ostatnio, ale mam niestety. Idź mi stąd, Blaze. Ja chcę tylko czarne szkielety, no. O, jest duży magma. Cream. I tak, czy tak musiałem dostać, no. Oj. Oj, ile tych blazów. Dobra. Słuchajcie, to może, nie wiem, jeszcze na tyle byłoby już tego odcinka. Chociaż w sumie jest 24 minuty. A, jeszcze słuchajcie, chwilę sobie popolujemy. Oj, za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich. Już myślałem, że on na mnie napada, ale dobra. Czekajcie, troszkę tutaj odejdę stąd. A wiem, że na razie idę mniej więcej w kierunku, ale troszkę sobie odejdę. Nie za dużo, bo nie za dużo, ale troszkę sobie, słuchajcie, sobie odejdę. Dobra, może tyle? Nie wiem. Jak nie, to trudno. A ty piwglin co, gonisz mnie? Czy tobie za gorąco, jak temu wieśniakowi za zimno, nie wiem. Dobra, chcesz do mnie. Chętnie przyjmę. Nadal są, ale już nie jest ich tak dużo. No, to mnie trafił. Nadal czaszki nie ma. Taka czaszka.
Dużo blazów, za dużo blazów. Dobra. Ja słuchajcie sobie poza odcineczkiem sobie, słuchajcie, wrócę, tu będę sobie farmił troszkę. A następny odcinek nie wiem, za ile się pokaże. Może za tydzień, może za dwa. Może w ogóle już w roku szkolnym się nie pojawi. Tylko na wakacjach już. Ale to mówię, że na pewno odcinka się, jak już miałby się pojawić na wakacjach, to na stówę się nie spodziewajcie. Ani w piątek, choć tak to już jest zakończenie roku, ale na stówę wtedy się nie spodziewajcie. Ani w sobotę, ani w niedzielę, bo niestety mnie nie ma. I nie będę miał jak nagrać. Tu słuchajcie, sobie już weźmiemy elytrę. No ogólnie słuchajcie, po to sobie robiłem takie dziury. No. Dobra, że... Oj, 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 oj. No i lagi oczywiście. Dobra. 26 minut, około 26 minut nagrań. Myślę, że będzie ok. Dobra. O, jeszcze oczywiście. Chyba tyle. Poza oczywiście. Słuchajcie, no naprawdę, słuchajcie, nie wiem przez co mam takie lagi. Nie wiem. Czekajcie, jakbym sobie zmniejszył ten ustawienia graficzne, ile ja mam ustawił, ile mam wymuszenie tych FPS-ów. Oczywiście muszę się wszystko załadować. Bez limitu. Dam sobie 30 FPS-ów. Wiem, że to nie jest jakoś za dużo. Ale może komp będzie już mi wyrabiał. No jest około 30. A jakbym sobie dał już około 50 FPS-ów, będzie mi płynnie działać? No mam około 50 FPS-ów, to jest ok. Dobra. Chyba tyle, około prawie pół godziny, mniej więcej pół godzinki będzie. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Lub jeśli wam się mój kanał spodobał, subskrypcję, ale to ja nikogo nie zmuszam. Kto chce, to zostawia. I słuchajcie też, jak będą, słuchajcie, live'y z tej nowej gierki, co bym chciał spróbować odpalić, to też polecam wbić, albo w ogóle na każdy inny live. Bo też na live'ach bym też chciał robić, live'y też bym chciał robić z tej serii, no oczywiście, no z tej serii Minecraft. Gdzie no bym jakieś robił na przykład nudniejsze rzeczy, takie nudniejsze odcinki, nudniejsze rzeczy na odcinki, na przykład jak tą farmę żelaza i różne tam inne rzeczy. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Takiego no średniego, co się wyszło, bo tylko jedną czaszkę zdobyłem i tyle, ale przynajmniej to coś. Troszkę sobie pogadaliśmy, znaczy ja sobie pogadałem. I słuchajcie, no jeszcze ostatni raz wam dziękuję bardzo, no i cześć.